W tym roku, proszę Państwa, wydałem 25. książkę własnego autorstwa Detronizacja kary kryminalnej. Oczywiście wydałem ze środków własnych, gdyż jestem człowiekiem, który ma określony status, jest umieszczony w klatce społecznej jako pracownik naukowy, który dlatego płaci sam, ponieważ kultura odpowiada mocą systemu instytucjonalnego, że książka jest niepopularna, ponieważ mówi o czymś, co jest istotą, ontologią, a powinna mówić o tym, co jest badziewiem, czyli substancjonalną substytucjonalnością rzeczową. Kara pozbawienia wolności to jest relikt minionej epoki. To jest relikt, który został odebrany od Cesarstwa Rzymskiego na poziomie kar barbarzyńskich i dzisiaj poddany został obróbce termicznej poprzez upływ czasu i miejsca, ale nie obróbce na poziomie świata wartości. Powróćmy do mojej koncepcji probacji, kar opartych na inkluzji, a nie kar opartych na potępieniu.